Kręgosłup to coś więcej niż tylko prosta struktura kostna. To centralny filar naszego istnienia, święta oś i główny kanał, przez który przepływa energia życiowa, ożywiająca każdy aspekt naszego bytu. Przez całą historię, w niezliczonych kulturach i tradycjach duchowych, kolumna była uznawana i czczona jako prawdziwe boskie laboratorium, alchemiczny tygiel, w którym najgłębsze energie naszego istnienia są rozwijane, oczyszczane i przekształcane. Polub, zasubskrybuj i udostępnij. Zaczynajmy. Już w starożytności różne kultury i filozofie czciły kręgosłup jako pierwotne centrum energii i pomost między różnymi wymiarami bytu – hinduizm i buddyzm tantryczny. W tych starożytnych tradycjach kręgosłup jest centralną osią czakr, siedmiu głównych wirów energii, które rozmieszczone są wzdłuż niego. Każda czakra jest bramą do różnych poziomów świadomości i wymiarów naszego istnienia, a jej aktywacja i równowaga są niezbędne do duchowego przebudzenia. Tradycyjna medycyna chińska. W tej medycynie kręgosłup jest główną drogą przepływu Qi lub Qi, uniwersalnej energii życiowej. Energia ta wędruje przez meridiany ciała, odżywiając każdy organ, tkankę i komórkę, a jej harmonijny przepływ jest synonimem zdrowia i witalności. Ten tradycyjna medycyna chińska podkreśla znaczenie utrzymania kręgosłupa w elastyczności i bez blokad, aby zapewnić optymalne krążenie Qi, co bezpośrednio wpływa na witalność narządów wewnętrznych i odporność organizmu na choroby. Symbolika ezoteryczna i mistyczna. Kręgosłup jest często przedstawiany jako drzewo życia lub drabina Jakuba. Metafory te przywołują na myśl mistyczny most łączący świat ziemską z niebiańską, pozwalający nam wznieść się na wyższe poziomy bytu i świadomości oraz ułatwiający manifestację boskości w człowieku. W Kabale drzewo życia opisuje dziesięć sfer, sefirot, połączonych dwudziestoma dwoma ścieżkami, co można interpretować jako symboliczne przedstawienie struktury energetycznej, która jest zgodna z kręgosłupem i kieruje duchowym wzrostem. Ta uderzająca zbieżność wizji różnych kultur i epok nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, ale wymownym świadectwem uniwersalnej prawdy, głęboko zrozumianej i przekazywanej ludzkości od tysiącleci. Kręgosłup jest epicentrum naszej siły życiowej i duchowego potencjału. Mądrość przodków wcale nie jest zwykłymi przesądami, lecz odsłania głębokie zrozumienie subtelnej anatomii człowieka, w której to, co fizyczne i to, co eteryczne, są nierozerwalnie ze sobą splecione. Metafora kręgosłupa jako Bożego laboratorium jest w istocie głębokim i niezwykle dokładnym opisem jego wewnętrznej funkcji. Wewnątrz niego, wzdłuż jego rozciągłości od kości ogonowej, podstawa do korony, wierzchołek, znajdują się skomplikowane centra nerwowe, ważne gruczoły dokrewne i subtelne punkty energetyczne, które Gdy są odpowiednio stymulowane i zharmonizowane, mogą wywołać kaskadę głębokich transformacji. Transformacje te obejmują naszą istotę na płaszczyźnie fizycznej, umysłowej, emocjonalnej i duchowej. To właśnie w tym wewnętrznym laboratorium surowa energia przechodzi proces oczyszczania. Sprzeczne emocje przekształcają się w spokojną mądrość, myśli oczyszczają się i uwalniają od rozproszenia, a świadomość poszerza się w stronę nowych i nieograniczonych granic. To alchemiczny tygiel, w którym czysta esencja ducha łączy się i doświadcza siebie w gęstości materii, gdzie boskość objawia się i jest w pełni przeżywana w codziennym ludzkim doświadczeniu, a nasz prawdziwy potencjał staje się namacalny. Każdy gruczoł dokrewny, od nadnerczy u podstawy do szyszynki w głowie, odgrywa kluczową rolę w hormonalnej i energetycznej organizacji ciała, wpływając na nasz nastrój, poziom energii i postrzeganie rzeczywistości, a także pełniąc funkcję odbiornika i nadajnika subtelnych informacji. Koncepcja wewnętrznego kanału ognia nie jest ani ezoteryczną fantazją, ani czysto metaforyczną konstrukcją. Raczej jest to bezpośrednia aluzja do aktywacji potężnej wstępującej energii. Energia ta, emanująca od podstawy kręgosłupa, majestatycznie wznosi się aż do czubka głowy, oczyszczając, oświetlając i energetyzując wszystko na swojej drodze. Znana w różnych tradycjach duchowych jako kundalini w jodze, Qi w T C M, prana w hinduizmie lub po prostu jako święty ogień lub ognisty wąż, energia ta nie powinna być interpretowana jako dosłowne spalanie, które pochłania lub niszczy. Wręcz przeciwnie, jest wewnętrznym przejawem subtelnego, lecz intensywnego ciepła, promiennego światła, które rozświetla od wewnątrz i niewyczerpanej witalności, która budzi uśpioną świadomość i uwydatnia nasze ukryte zdolności. To ogień, który zamiast być destrukcyjny, oświetla ścieżkę samopoznania, przemienia to, co gęste i ograniczające, w to, co subtelne i rozległe, i wynosi nas na nowe wyżyny percepcji, doświadczenia i realizacji. Jego wzrost nie jest chaotyczny, lecz zorganizowanym procesem, który rewitalizuje każde centrum energetyczne, czakrę na swojej drodze, równoważąc układ nerwowy i gruczołowy oraz budząc zdolności psychiczne i duchowe. Aktywacja tego kanału wewnętrznego ognia nie jest zdarzeniem przypadkowym ani natychmiastowym procesem, który następuje z dnia na dzień. Nie jest to jednak ścieżka, którą można podążać bez odpowiedniego przygotowania, szacunku, czci i najlepiej właściwego przewodnictwa. Jest to w swej istocie głęboka i transformująca podróż ku poznaniu samego siebie, wymagająca nieustannej dyscypliny, niezachwianego poświęcenia, czystej intencji i głębokiego zrozumienia złożonej struktury naszego bytu i subtelnych energii, które nas przenikają.
Starożytni mistrzowie w swojej mądrości przodków zawsze podkreślali, jak ważne jest zbudowanie solidnego fundamentu, zarówno fizycznego, jak i psychicznego oraz emocjonalnego, zanim podejmie się próbę przebudzenia tych potężnych wewnętrznych energii. Bez tego fundamentalnego fundamentu przeżycie może być dezorientujące, przytłaczające, a nawet szkodliwe dla jednostki. Dlatego świadome, stopniowe i holistyczne przygotowanie jest kluczem do bezpiecznego, harmonijnego i prawdziwie zintegrowanego przebudzenia. To przygotowanie nie tylko minimalizuje ryzyko, ale także maksymalizuje potencjał głębokiej i trwałej transformacji, pozwalając energii płynąć w sposób konstruktywny i korzystny dla praktykującego. Proces aktywowania wewnętrznego kanału ognia to wielopłaszczyznowa i głęboko osobista podróż, którą można podzielić na kilka powiązanych ze sobą etapów. Każdy z tych etapów stanowi solidny fundament dla następnego, budując stopniową i świadomą ścieżkę, która szanuje indywidualny rytm każdej osoby i sprzyja zrównoważonemu rozwojowi na wszystkich poziomach bytu. Aby jakakolwiek subtelna energia mogła płynąć swobodnie i bez przeszkód, konieczne jest przygotowanie i oczyszczenie naczynia, które będzie ją zawierać, naszego ciała fizycznego. Zdrowy, elastyczny, silny i dobrze ustawiony kręgosłup jest absolutnie niezbędny, aby energia mogła płynąć w górę bez blokad i przeszkód, niczym rwąca rzeka bez tam. Świadoma, wyprostowana postawa. Sposób, w jaki stoimy, siedzimy i poruszamy się w ciągu dnia, ma bezpośredni i głęboki wpływ na ustawienie naszego kręgosłupa i przepływ energii. Przyjęcie wyprostowanej postawy ciała z rozluźnionymi ramionami i otwartą klatką piersiową nie tylko poprawia wygląd fizyczny i pewność siebie, ale także tworzy optymalną przestrzeń energetyczną dla przepływu energii w górę. Możemy wyobrazić sobie, jak niewidzialna nić delikatnie ciągnie czubek naszej głowy w stronę nieba, wydłużając i rozluźniając kręgosłup. Ta prosta praktyka, wykonywana codziennie i z uwagą, może przynieść zauważalną różnicę w percepcji przepływu energii i odczuciu witalności, uwalniając jednocześnie od nacisku na krążki międzykręgowe i nerwy. Specjalistyczne ćwiczenia rozciągające i wzmacniające. Regularne wykonywanie delikatnych, ale skutecznych ćwiczeń rozciągających i wzmacniających głębokie mięśnie podtrzymujące kręgosłup ma kluczowe znaczenie. Dyscypliny takie jak joga z asanami skupiającymi się na kręgosłupie, pilates lub po prostu specjalne ćwiczenia rozciągające plecy mogą znacząco poprawić elastyczność, zmniejszyć nagromadzone napięcie i zapobiec blokadom energetycznym, które utrudniają przepływ. Ćwiczenia takie jak kot krowa, delikatne skręty kręgosłupa lub rozciąganie kobry doskonale sprawdzają się w utrzymywaniu kręgosłupa w ruchu, elastyczności i bez sztywności, tworząc czysty kanał. Dodatkowo wzmacnianie mięśni brzucha, mięśni brzucha i dolnej części pleców jest niezbędne dla zapewnienia stabilnego wsparcia kręgosłupa.
Głębokie, świadome oddychanie, pranayama. Oddychanie to nie tylko istotny proces, to podstawowy i najłatwiej dostępny most łączący nasze ciało z umysłem i emocjami, a także przewodnik energii życiowej, prany. Praktykowanie oddychania przeponowego lub brzusznego, podczas którego brzuch rozszerza się podczas wdechu i delikatnie kurczy podczas wydechu, nie tylko maksymalizuje natlenienie ciała i uspokaja układ nerwowy, ale także delikatnie masuje narządy wewnętrzne i pomaga rozluźnić głębokie mięśnie otaczające kręgosłup. Możesz sobie wyobrazić, jak każdy wdech napełnia kręgosłup światłem i energią, a każdy wydech uwalnia wszelkie napięcie, sztywność i zastoje energii. Świadome oddychanie jest skutecznym narzędziem uwalniania uśpionej energii i przygotowywania jej do wzniesienia się, co pozwala na ustanowienie harmonijnego rytmu pomiędzy ciałem a przepływem prany. Właściwe nawodnienie i odżywianie. Dieta bogata w świeże, żywe produkty, dużo owoców i warzyw, produkty pełnoziarniste, czyste białka, czystą wodę i niezbędne składniki odżywcze stanowi podstawę optymalnego zdrowia tkanek, krążków międzykręgowych oraz ośrodkowego i obwodowego układu nerwowego. Wręcz przeciwnie, unikanie przetworzonej żywności, rafinowanego cukru, tłuszczów nasyconych i nadmiaru toksyn pomaga zachować ciało czyste, lekkie, pełne życia i bardzo podatne na subtelne energie. Prawidłowe nawodnienie jest niezbędne dla elastyczności i amortyzacji dysków międzykręgowych oraz ogólnego zdrowia układu mięśniowo-szkieletowego. Świadome odżywianie nie tylko odżywia ciało fizyczne, ale także dostarcza subtelnej energii potrzebnej do głębszych procesów energetycznych. Nierozwiązane emocje, przeszłe traumy, świadome lub nieświadome i głęboko zakorzenione negatywne wzorce emocjonalne mogą objawiać się jako blokady energetyczne w kręgosłupie i całym naszym systemie energetycznym, utrudniając naturalny przepływ wewnętrznego ognia. Uwolnienie się od tych emocjonalnych obciążeń jest fundamentalnym i nieuniknionym krokiem, który pozwala na swobodny, nieskrępowany i harmonijny przepływ energii życiowej. Niezbędne jest poświęcenie czasu na introspekcję, aby zaobserwować, rozpoznać i zrozumieć nasze wzorce emocjonalne. Czy istnieją powracające emocje, które nas obciążają lub ograniczają, takie jak przewlekły gniew, głęboko zakorzeniony strach, głęboki smutek, lęk lub uraza? Pierwszym i kluczowym krokiem w kierunku uwolnienia się od nich jest rozpoznanie i nazwanie tych emocji bez osądzania. Narzędzia takie jak prowadzenie pamiętnika, praktykowanie medytacji uważności lub po prostu spędzanie czasu w ciszy i spokoju mogą pomóc nam nawiązać kontakt z naszym złożonym światem wewnętrznym i zidentyfikować te obciążenia. Proces samoobserwacji wzmacnia współczucie dla samego siebie i pozwala na lepsze zrozumienie przyczyn naszych reakcji emocjonalnych. Istnieje kilka skutecznych technik uwalniania emocji uwięzionych w ciele i umyśle. Wartościowymi i bezpiecznymi drogami są pisanie terapeutyczne, twórcza ekspresja artystyczna, malarstwo, muzyka, taniec, Śpiew. Świadomy płacz jako naturalna forma katarsis lub praca z profesjonalnym terapeutą, psychologiem, konstelatorem, terapeutą energetycznym. Doświadczony terapeuta lub przewodnik duchowy może zapewnić nieocenione wsparcie w radzeniu sobie z głębokimi traumami i fobiami oraz w uwalnianiu się od głęboko zakorzenionych obciążeń emocjonalnych. Możemy zwizualizować sobie, jak z każdym głębokim wydechem uwalniamy te emocje z ciała, zwracając szczególną uwagę na kręgosłup i splot słoneczny. Bioenergetyka i inne terapie fizyczne mogą być również bardzo przydatne w uwalnianiu somatycznych napięć emocjonalnych. Wybaczenie sobie za przeszłe błędy i samokrytykę, a także innym za domniemane lub rzeczywiste krzywdy, to jedno z najpotężniejszych i najbardziej transformacyjnych narzędzi do leczenia głębokich ran emocjonalnych i uwalniania serca. Z drugiej strony współczucie pozwala nam zaakceptować własne niedoskonałości i niedoskonałości innych, uwalniając nas od osądów, oczekiwań i urazów. Te właściwości nie tylko uzdrawiają serce i duszę, ale także otwierają, oczyszczają i rozszerzają kanały energetyczne ciała, umożliwiając bardziej harmonijny i obfity przepływ wewnętrznego ognia. Praktyka Ho'oponopono jest na przykład potężnym narzędziem uzdrawiania i wybaczania. Polub, zasubskrybuj i udostępnij. Spędzanie czasu na łonie natury w sposób świadomy, czy to spacerując boso po bujnym lesie, medytując nad morzem, obserwując ciszę ogrodu, czy tuląc drzewo, ma głęboko uzdrawiający i równoważący wpływ na nasz stan emocjonalny. Ożywiająca i uziemiająca energia Ziemi pomaga nam się uziemić, uwolnić nagromadzone napięcie i zharmonizować nasze pole energetyczne, przywracając wewnętrzną równowagę. Przyroda oferuje nam lustro naszej własnej istoty, przypominając o naszym wewnętrznym związku ze wszystkim i ułatwiając uwolnienie się od ciężaru emocjonalnego. Rozproszony umysł, przeciążony nawracającymi negatywnymi myślami, autodestrukcyjnymi dialogami wewnętrznymi lub ciągłym wędrowaniem w przeszłość lub przyszłość, może znacznie utrudnić przepływ energii życiowej. Aby móc świadomie i skutecznie kierować energią, niezbędne jest rozwijanie koncentracji, jasności umysłu, spokoju i umiejętności długotrwałego skupiania uwagi. Medytacja codzienna i systematyczna. Medytacja jest podstawową i najskuteczniejszą praktyką uspokajania nieustannego mentalnego gadaniny, rozwijania głębokiej koncentracji, dharana i łączenia się z naszą wewnętrzną mądrością wykraczającą poza intelekt. Możesz zacząć od krótkich medytacji trwających pięć lub dziesięć minut, stopniowo wydłużając czas w miarę poprawy koncentracji. Można skupić się na oddechu, anapanasati, świętej mantrze, takiej jak Om lub Soham, lub wizualizacji światła poruszającego się w górę i w dół kręgosłupa. Kluczem do sukcesu nie jest długość trwania, lecz konsekwencja i stała regularność ćwiczeń. Celem medytacji nie jest opróżnienie umysłu, lecz nauczenie go obserwacji myśli bez identyfikowania się z nimi, a tym samym kultywowanie stanu spokoju i obecności.
Praktykowanie uważności w codziennych czynnościach pomaga nam być w pełni obecnymi tu i teraz, ograniczając błądzenie myśli, obsesyjne rozmyślanie i stres. Obserwowanie naszych myśli bez ich osądzania i pozwolenie im przepływać jak chmurom na niebie uwalnia nas od ich tyranii i pozwala nam wybrać, na czym skupić naszą uwagę. Dzięki byciu obecnym i świadomym tworzymy przestrzeń spokoju i otwartości, w której energia może płynąć bez zakłóceń i blokad mentalnych. Każda czynność, od jedzenia po chodzenie, staje się okazją do praktyki uważności. Wykorzystanie mocy wyobraźni i wizualizacji jest skutecznym narzędziem do świadomego kierowania energią. Możemy zwizualizować sobie energię przepływającą przez kręgosłup. Wyobraź sobie strumień intensywnego światła, złotego, białego, czerwonego lub świętego ognia wznoszący się od kości ogonowej do korony, oczyszczający, rafinujący i aktywujący każde centrum energetyczne, czakrę, na swojej drodze. Wizualizacja jest skuteczną techniką programowania podświadomości i świadomego oraz celowego kierowania energią. Umysł nie odróżnia doświadczenia rzeczywistego od wyobrażonego, dlatego wizualizacja może mieć realny wpływ fizjologiczny i energetyczny. Czytanie inspirujących tekstów, studiowanie starożytnych filozofii duchowych, takich jak Joga Sutry, Upanishady, teksty buddyjskie czy zachodnie nauki mistyczne oraz udział w wykładach, seminariach i warsztatach wzbogacają nasze umysły i dostarczają nam nowych perspektyw na temat energii, świadomości i celu życia. Gruntowne zrozumienie tych zasad wzmacnia nasze intencje, ożywia naszą wiarę i prowadzi nas bardziej świadomie i mądrze na ścieżce przebudzenia. Badanie nie ma charakteru czysto intelektualnego, jest zaproszeniem do refleksji i włączenia mądrości do własnego doświadczenia. Gdy ciało fizyczne będzie bardziej oczyszczone i wyrównane, emocje bardziej zharmonizowane, a umysł bardziej skupiony i jasny, możemy zacząć pracować bardziej bezpośrednio i świadomie z energią życiową, która drzemie w kręgosłupie, budząc wewnętrzny ogień. Zanim zaczniesz praktykować wznoszenie się energii, konieczne jest uziemienie się. Wizualizujemy silne, głębokie korzenie wyrastające z podstawy kręgosłupa, czakra korzenia i z podeszew stóp, mocno zakotwiczające nas w ziemi. Czujemy, jak odżywcza, stabilna i podtrzymująca energia ziemi podnosi się poprzez te korzenie i przenika całe nasze ciało. Uziemienie to zapewnia stabilność, bezpieczeństwo i solidny fundament niezbędny do pracy z potężnymi, wznoszącymi się energiami bez utraty równowagi. Uziemienie zapobiega uczuciu unoszenia się i dezorientacji, które czasami może towarzyszyć intensywnym praktykom energetycznym. Oddech ognia, Kapalabhati lub Bhastrika. Te potężne techniki oddechowe jogi, pranayama, które ze względu na swoją intensywność powinny być wykonywane pod okiem doświadczonego instruktora, generują intensywne wewnętrzne ciepło i wibrującą energię w ciele.
Pomagają obudzić wewnętrzny ogień, agni, mobilizując pranę, energię życiową i oczyszczając nadis, subtelne kanały energetyczne. Ważne jest, aby nauczyć się ich i prawidłowo je praktykować, aby uniknąć napięcia lub zaburzeń równowagi energetycznej. Te oddechy przyspieszają metabolizm i aktywują układ współczulny, przygotowując ciało do energetycznego wzrostu. Wizualizacja kolumny świetlnej. Siedząc w wygodnej pozycji z prostym i rozluźnionym kręgosłupem, zamykamy oczy i wyobrażamy sobie, że nasz kręgosłup to tuba jasnego, czystego, żywego światła. Wyobrażamy sobie, że z każdym głębokim i świadomym wdechem iskra złotego, białego lub czerwonego światła wznosi się z kości ogonowej do kości krzyżowej, następnie do odcinka lędźwiowego, grzbietowego, szyjnego i na końcu do korony. Z każdym wydechem pozwalamy, aby światło osiadało, rozprzestrzeniało się i promieniowało po całym naszym ciele, oczyszczając, aktywując i harmonizując każdą komórkę. Wizualizacja ta wzmacnia połączenie umysłu z ciałem i świadomie kieruje przepływem energii. Aktywacja i równoważenie czakr. Skupiamy naszą uwagę kolejno na każdej czakrze wzdłuż kręgosłupa. Możemy używać konkretnych dźwięków, bija mantr takich jak lam, wam, ram, yam, ham, om, wizualizować żywe kolory związane z każdą czakrą lub po prostu kierować naszą pełną miłości uwagę i intencje. Każda czakra jest ośrodkiem przetwarzania energii i emocji, a ich harmonizacja jest kluczem do zrównoważonego przepływu wewnętrznego ognia. Zaczynamy od Muladhary, czakry podstawy, u podstawy kręgosłupa, wizualizując sobie intensywny czerwony kolor i odczuwając bezpieczeństwo, stabilność i zakorzenienie. Ta czakra łączy nas z ziemią i naszymi podstawowymi potrzebami przetrwania. Wstępujemy do Swadhisthany, czakry sakralnej, z żywą pomarańczą budzącą kreatywność, zmysłowość i namiętność. Jest ośrodkiem ekspresji emocjonalnej i przyjemności. Kontynuujemy wędrówkę w kierunku Manipury, czakry splotu słonecznego, z promienną żółcią, wzmacniającą osobistą moc, wolę i poczucie własnej wartości. W tym tkwi siła naszej woli i nasza zdolność do manifestowania. Wstępujemy do Anahata, czakry serca, z szmaragdowo-zielonym lub delikatnie różowym kolorem, kultywując bezwarunkową miłość, współczucie, przebaczenie i połączenie. To jest most łączący dolną i górną czakrę, a zarazem centrum naszej ludzkości. Następnie do Vishuddhi, czakry gardła, z jasnoniebieskim kolorem, aktywującym autentyczną komunikację, prawdę i twórczą ekspresję. Jest to centrum samoekspresji i słuchania. Następnie do czakry Ajna, trzeciego oka między brwiami, głębokim kolorem indygo, pobudzającym intuicję, subtelną percepcję i wewnętrzną mądrość. Ta czakra łączy nas z naszą wewnętrzną wizją i uniwersalną mądrością. Na koniec przejdź do Sahasrary, czakry korony, na szczycie głowy, w jasnofioletowym lub białym kolorze łączącym się z uniwersalną świadomością, duchowością i oświeceniem.
Są to drzwi do transcendencji i zjednoczenia z całością. Spontaniczny ruch i taniec sakralny, biodansa, qigong. Gdy energia zaczyna płynąć swobodniej, możemy doświadczyć spontanicznych ruchów w ciele, takich jak delikatne drżenia, mimowolne rozciąganie lub ruchy rytmiczne. Pozwalamy, aby te ruchy odbywały się naturalnie, bez osądu i nadmiernej kontroli, jako organiczny wyraz energii. Taniec sakralny lub swobodny. Świadomy ruch mogą być skutecznymi sposobami na uwolnienie zastoju energii i umożliwienie wewnętrznemu ogniowi autentycznego wyrażenia się, rozpuszczając blokady somatyczne. Ruchy te uwalniają energię zgromadzoną w ciele, umożliwiając bardziej płynny i naturalny przepływ. Mantry i święte dźwięki. Nada joga. Wibracje dźwięku mają głęboki i rezonansowy wpływ na nasze centra energetyczne i świadomość. Śpiewanie konkretnych mantr, takich jak pierwotne Om, które obejmuje wszystkie wibracje, albo Soham, jestem tym, lub słuchanie muzyki sakralnej lub binauralnej może pomóc Ci wejść w rezonans z odpowiednimi częstotliwościami, aby aktywować i zharmonizować wewnętrzny ogień, podnosząc świadomość do wyższych stanów. Dźwięk jest potężnym narzędziem służącym do harmonizowania ciała fizycznego, mentalnego i energetycznego. Aktywacja wewnętrznego kanału ognia nie jest celem samym w sobie, ani ucieczką od rzeczywistości. Zamiast tego jest to skuteczny środek umożliwiający prowadzenie pełniejszego, świadomego, celowego i głęboko znaczącego życia. Zintegrowanie tej przemienionej energii i zdobytej mądrości z naszym codziennym życiem jest kluczowe dla utrzymania zmiany, urzeczywistnienia celu naszego życia i życia zgodnie z naszą najprawdziwszą esencją, osadzając duchowość w tym, co ziemskie. Życie z głębi serca, anahata. W miarę jak wewnętrzny ogień się aktywuje i wznosi, naturalną konsekwencją jest pełniejsze otwarcie naszego centrum serca. Pozwalamy, aby bezwarunkowa miłość, szczere współczucie, empatia i głęboka wdzięczność kierowały wszystkimi naszymi działaniami, decyzjami, słowami i relacjami. Życie w harmonii z naszą wewnętrzną prawdą i wyrażanie swojej autentyczności i dobroci staje się sposobem na życie, a nie wysiłkiem. To otwarcie serca zmienia nasze interakcje i pozwala nam doświadczyć głębszej więzi ze wszystkimi istotami. Bezinteresowna służba i wkład. Sewa. Wykorzystujemy energię, jasność umysłu, mądrość i współczucie, które zyskaliśmy, aby przyczynić się do dobrobytu innych, społeczności i całej planety. Bezinteresowna służba, sewa, to potężny i pokorny sposób na integrację i poszerzenie naszej energii, przekroczenie indywidualnego ego i kultywowanie wzajemnych powiązań. Dzielimy się z całym światem naszymi darami, talentami i mądrością, wspierając przy tym innych. Sewa zakotwicza nas w zbiorowej rzeczywistości i przypomina nam, że nasz osobisty rozwój jest nierozerwalnie związany z dobrobytem wszystkich. Kreatywność i inspirująca ekspresja. Wewnętrzny ogień to potężna, niewyczerpana i transformująca siła twórcza. Kierujemy tę energię w stronę projektów twórczych, sztuka, muzyka, pisanie, projektowanie, naszej pracy zawodowej, naszych relacji, rozwiązywania problemów lub każdej dziedziny naszego życia, w której pragniemy zamanifestować coś nowego, znaczącego, pięknego i zgodnego z naszym najwyższym celem. Kreatywność staje się kanałem wyrażania boskości, która w nas mieszka, objawiając piękno i harmonię na świecie. Prowadzenie dziennika i ciągła refleksja, prowadzenie dziennika naszych wewnętrznych doświadczeń, snów, intuicji, subtelnych spostrzeżeń i zmian, które obserwujemy, może być niezwykle pomocne w przyswajaniu głębokich zmian, jakie zachodzą, i lepszym zrozumieniu procesu naszego przebudzenia. Świadoma autorefleksja jest nieocenionym narzędziem ciągłego rozwoju, ewolucji osobistej i utrwalania nowych spostrzeżeń. Prowadzenie dziennika pozwala nam śledzić nasze postępy i dostrzegać wewnętrzne przemiany, które w innym przypadku mogłyby pozostać niezauważone. Nawiązywanie kontaktu ze świadomą społecznością. Dzielenie się swoją duchową podróżą z ludźmi o podobnych poglądach może być niezwykle wspierające i wzbogacające. Uczestnictwo w grupach medytacyjnych, kręgach studyjnych, wspólnotach duchowych czy warsztatach stwarza bezpieczną i wspierającą przestrzeń do rozwoju, dzielenia się doświadczeniami, wzajemnego wsparcia i zbiorowego rezonansu. Wspólnota daje nam poczucie przynależności i pomaga nam czuć się wspieranymi w naszej podróży, łagodząc poczucie izolacji, które czasami może pojawić się na duchowej drodze. Aktywacja wewnętrznego kanału ognia to święty, głęboki i niezwykle transformujący proces, do którego należy podchodzić z największym szacunkiem, cierpliwością, a najlepiej pod fachowym przewodnictwem wykwalifikowanego i doświadczonego nauczyciela tych energii. Ta ścieżka, choć momentami trudna i wymagająca poświęcenia, jest nieskończenie satysfakcjonująca, ponieważ prowadzi nas do przypomnienia sobie naszej prawdziwej natury jako ucieleśnionych istot duchowych i do urzeczywistnienia naszego nieograniczonego potencjału w świecie. Wewnętrzny ogień nie jest czymś nabytym z zewnątrz, lecz czymś przebudzonym, uwolnionym i pielęgnowanym od wewnątrz, ponieważ zawsze znajdował się w jądrze naszej istoty, cierpliwie czekając na rozpoznanie, uwolnienie i wykorzystanie dla dobra ogółu, zarówno indywidualnego, jak i zbiorowego. Podejmując ten święty proces, nie tylko głęboko i nieodwracalnie się przekształcamy, ale także przyczyniamy się krok po kroku i iskra po iskrze świętego ognia do podniesienia zbiorowej świadomości ludzkości. Podróż ta rozpoczyna się z czystą intencją, jest karmiona konsekwentną praktyką i celebrowana manifestacją oświeconego życia z samego centrum naszej istoty. Ten proces aktywacji nie jest natychmiastowy, lecz stopniowy, jak powolne, lecz nieubłagane rozkwitanie nasiona w ziemi. Wymaga cierpliwości, wytrwałości i głębokiego zaufania do uniwersalnego procesu.
Będą chwile zwątpienia i oporu, ale to właśnie w takich chwilach nasza determinacja zostaje wystawiona na próbę, a niezłomny duch wykuty. Ostatecznie przebudzenie wewnętrznego ognia prowadzi nas do stanu głębokiego spokoju, jasności umysłu i nierozerwalnej więzi z wyższym celem naszego istnienia. Stajemy się latarniami światła, inspirując innych do rozpalenia własnej boskiej iskry, przyczyniając się w ten sposób do tworzenia bardziej świadomego i współczującego świata. Przejawem oświeconego życia jest żywe świadectwo, że w każdym z nas kryje się nieograniczona moc, czekająca na uwolnienie dla dobra ogółu. Polub, zasubskrybuj i udostępnij. Do zobaczenia następnym razem.